Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu P G E Spójnia Stargard Rawlplug Sokół Łańcut wygrany przez zespół gospodarzy dziewięćdziesiąt sześć do sześćdziesięciu trzech. Z nami jest trener drużyny gości Marek Łukomski i zawodnik Marcin Nowakowski. Trenerze, proszę o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór Państwu. Gratulacje dla drużyny Spójni Stargard za, za wygrany mecz. Mecz praktycznie od początku nie układał się po naszej myśli. pięćdziesiąt kilka punktów stracone do przerwy. W drugiej, w trzeciej kwarcie też dwadzieścia kilka punktów stracone. To nie jest to, co, to, co chcemy grać, natomiast jakiś może wpływ na to miały nasze absencje przed tym meczem, nasze choroby. I tutaj widać to ewidentnie. Do tej pory w, w ostatnich meczach w żadnym nie przegrywaliśmy deski. Tutaj zespół ze Stargardu zebrał nam osiemnaście piłek w ataku, to jest osiemnaście ponowień, to jest bardzo dużo. Widać było dzisiaj, Adam Kemp zagrał na własną prośbę, nie trenował kilka dni, pojechał z zespołem, chciał pomóc, ale niestety wyglądało to, jak wyglądało. Natomiast no nie, nie można tutaj ukrywać, że wygrał dzisiaj zespół zdecydowanie lepszy, który zasłużył na to zwycięstwo. Tak więc my wracamy do pracy, szykujemy się do kolejnego meczu ze Śląskiem Wrocław w domu. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Panie Marcinie, proszę o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór. No na początek gratuluję zespołowi Spójni, bo naprawdę zagrali bardzo dobry mecz. Grali, grali bardzo agresywnie, od początku narzucili bardzo trudne warunki. My nie do końca odpowiedzieliśmy agresją. Tak jak trener zaznaczył, bardzo przegraliśmy deskę. Do tego mieliśmy dwadzieścia strat, więc, więc na, tak naprawdę nie zagraliśmy mm, dobrego meczu. Takie mecze się zdarzają. My teraz wracamy do domu, musimy o tym meczu jak najszybciej zapomnieć, skupić się na pracy, żeby wszyscy zawodnicy wrócili do zdrowia, do odpowiedniego rytmu i tak naprawdę przed nami jeszcze wiele meczów i myślę, że, że to będzie dla nas dobra lekcja do tego, żeby wrócić na odpowiednie tory i, i zacząć e, już może piątego stycznia od zwycięstwa z mistrzem Polski we własnej hali.
Dziękuję serdecznie. Pytanie do trenera Łukomskiego od Karola Waśka. Czy mógłby trener zdradzić, jak doszło do transferu Itza? Koszykarz jeszcze w środę grał z Kingiem w Czechach, a już w piątek zadebiutował w barwach Sokoła. Jak do tego doszło?
Od dłuższego czasu mówiliśmy, że szukamy zawodnika, który nam poszerzy rotację i mm, sondowaliśmy zawodników gdzieś, którzy mieli mniej minut, a mogliby poziomem wspomóc nas w, w grze. Tak więc tą, ten kontrakt, czy te rozmowy były prowadzone gdzieś od, od dłuższego czasu. Patrzyliśmy, jak, jak wygląda jego sytuacja. Tych minut miał coraz mniej. Później się zdarzył taki lepszy jego występ w, w Czechach, w europejskich pucharach, ale już z tego co wiem, to decyzja już była podjęta, że on już to jest ostat-, to są ostatnie jego mecze i obopólna decyzja za porozumieniem stron, kontrakt rozwiązany, a w międzyczasie my się dogadaliśmy i kontrakt został u nas podpisany. Tak więc ta sytuacja była monitorowana i można było szybko później dopiąć wszystkie szczegóły.
Dziękuję bardzo. Pytanie do trenera również Patryk Neumann.
A kto odejdzie, bo macie sześciu zagranicznych koszykarzy, czy może na razie nikt nie odejdzie?
Na razie, na razie nikt nie odejdzie. Zobaczymy, co, co tutaj z tego będzie. Mamy sześciu koszykarzy, wszyscy mają kontrakty do końca sezonu, tak więc sytuacja jest rozwojowa, o tak powiem.
Nie ma więcej pytań. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Witam na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener zespołu gospodarzy Sebastian Machowski i kapitan zespołu Tomasz Śnieg. Trenerze, proszę o podsumowanie spotkania.
Dzień dobry. No oczywiście jestem bardzo zadowolony z tym zwycięstwem. No tak, ja spróbuję po polsku. Tak, Piotrek, dla ciebie.
Dziękuję, dziękuję.
Um, no nigdy nie jest perfektne dla trenera, ale dzisiaj było prawie perfektne. Nie? Ten um, pierwszą połowę jeszcze zrobiliśmy takie małe błędów w, w obronie, ale um, druga połowa um, nie skończyliśmy. Tylko graliśmy dalej, poprawiliśmy taki mały błędów i nasza obrona w drugim połowie była bardzo skuteczna i dziewięćdziesiąt punktów w ataku to jest normalnie też wystarczy, żeby wygrać. Um, też bardzo um, skuteczny debiut uh, Ajdina, jak? Pena, Panawa, ha?
Penawy. Penawy.
Penawy, tak jest. Um, on jest typiczny podkoszowym, on ma um, bardzo duże możliwości. Ja mam nadzieję, ja jestem um, pewny, że jeszcze jeden, jeszcze jeden tydzień razem w treningów on, on będzie bardzo efektywny i um, będzie nas, nas dał duże, dobrze rzeczy. Dzięki też na nasze kibiców, na, na doping. I ostatni mecz w tym roku był i wszystkiego dobrego w nowym roku i dużo zwycięstw razem. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie za świetną odpowiedź po polsku. Proszę o podsumowanie spotkania naszego kapitana.
Po niemiecku.
<laughs> Guten Tag. <laughs> Dobry wieczór. O meczu krótko, naprawdę nieobliczalny przeciwnik. Sprawili już parę niespodzianek, chociażby z, w meczu z drużyną z Ostrowa. Także byliśmy bardzo dobrze przygotowani na to spotkanie, realizowaliśmy plan i,
Troszkę dalej. Ciut dalej.
i myślę, że naprawdę dzisiaj
Pozostałości po karierze muzycznej.
tak jest. Wszyscy mogą być zadowoleni, sztab trenerski, zawodnicy. Zakończyliśmy ten stary rok, bo tak można już powiedzieć, zwycięstwem. Wciąż liczymy się w walce o Puchar Polski, na pewno tam chcemy być.
Jeszcze tutaj na koniec dwie rzeczy. Pierwsza, jako zespół życzymy jeszcze raz ponownie Krzysiowi Sulimie dużo zdrowia. Dziękujemy za tą pracę, którą nam dał i za tą pomoc. A dla wszystkich kibiców na nadchodzący nowy rok wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Pytanie do trenera Machowskiego od Karola Waśka z portalu Fakty. Pyta o rozwój Barretta Bensona. Idzie stopniowo do góry z umiejętnościami, jak, jak pan go ocenia? I o nowego zawodnika. Skąd pomysł akurat na niego i jak się tak szybko udało go ściągnąć do Stargardu?
Okay, you really spoke too fast for me. I didn't understand the first part of the question.
Okej. Okay. Pytanie o Barretta Bensona and his develop, how you, how you evaluate him?
Uh-huh. I'm gonna answer this in English also, um, because I think it's important to, uh, to pay attention to details.
Please do. Of course.
Um, Barrett is, is giving us a lot. Uh, he had uh, very big shoes to fill with the departure of uh, Sean Jones.
Barrett naprawdę dużo nam daje. Miał, e, musiał, nie miał łatwego zadania, bo wejść w buty Seana Jonesa.
Um, but it is uh, also uh, evident that despite being still a young guy, uh, it was just his twenty-fifth birthday, um, he has uh, already um, a very good understanding how to play this position.
Mimo jego młodego wieku, niedawno obchodził dwudzieste piąte urodziny, e, bardzo, e, bardzo dobrze rozumie grę i na swojej pozycji.
Usually it takes for the big guys a little bit longer to get this kind of experience and to uh, play with this uh, kind of calm that he is uh, portraying.
Z reguły to zajmuje dużo więcej czasu dużym, wysokim zawodnikom, aby grać z takim spokojem, jak on gra na tej pozycji.
So already in the in the short time that he has been with us, um, he is doing things that he didn't do in the past.
Dlatego już w tak krótkim czasie, który tak naprawdę z nami jest, już robi rzeczy, których w swojej przeszłości nie robił.
And he is truly developing in a uh, into this um, defensive uh, anchor that a team needs.
I rozwija swoją defensywę, jest taką no, trochę naszą kotwicą jakby w defensywie, której my potrzebujemy.
And offensively, uh, he is really uh, working hard to improve his, uh, his, uh, his game, and the combination of, of Courtney and Barrett together is uh, a very good basis for a good team offense.
I ofensywnie również podnosi jakość swojej gry i razem z Courtneyem naprawdę w ofensywie dają, dają nam, nam dużo.
So the development is by far not at its end. Uh, he still has a lot to learn and he will do that.
Dlatego jego rozwój jeszcze się nie zakończył, sporo mimo wszystko ma do, do nauki i na pewno to wykona. And second part of the question about uh, Aydin.
Mm-hmm. I already said that before, I think. With, uh, with Aydin, we didn't uh, find a, a true center, a true inside player.
Z Aydinem nie znaleźliśmy typowego centra, gracza naprawdę podkoszowego.
He, he's already shown today in this uh, short game or short minutes that uh, he is uh, capable of playing inside, outside, face to the basket, back to the basket.
Już w tak krótkim czasie, dzisiaj w tak mało minut pokazał, że może grać na tak naprawdę kilku pozycjach i, i grać przodem do kosza, tyłem i, i, i pod koszem, jak i również na obwodzie.
And uh, equally important, maybe even more so, defensively, um, with his uh, athleticism, with his length, he's a good rebounder, he can block shots, he knows how to position himself, so uh, he's giving us a lot, I believe.
I, I w obronie, przy jego wzroście, przy jego możliwościach obronnych, w blokach, zbiórkach, może naprawdę wiele nam dać. And how, how you managed to, to, to get him to Stargard so fast, uh, replacing Krzysztof Sulima?
It was uh, similar to um, the challenge with uh, Barrett, basically, who was here after two days.
To, to było podobnie jak wyzwanie tak naprawdę ze sprowadzeniem Barretta, który był tu tak naprawdę w ciągu dwóch dni.
Yeah? With uh, both players, this was uh, a team effort of the coaching staff and management.
Przy, przy obu tych y, sprawach to był wysiłek drużynowy y, i sztabu trenerskiego i, i, i ludzi tutaj odpowiedzialnych za zarządzanie zespołem.
And it's also an effect of, uh, I must say, my, my very good network.
I to też jest na pewno moja dobra sieć znajomości,
Because it's also a very uh, bad or tough uh, moment to look for players.
bo teraz nie jest to dobry, wręcz bardzo ciężki moment na znalezienie nowych graczy,
Especially big guys.
szczególnie wysokich. Okay, thank you very much.
Thank you.
Okay. Nie mam pytań. Dziękuję serdecznie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Nowego roku.
Wszystkiego dobrego.